Okej, witam wszystkich, z tej strony mówi do was Kane, a my dzisiaj dalej gramy w Shadow Warriora. Ostatnio weszliśmy tutaj na kolejny fragment tego statku, drugą połowę, po tym jak wysadziliśmy w powietrze tamtą wcześniejszą, razem łącznie z tymi kobitkami, zabójczyniami. Zresztą zapewne wszyscy pamiętacie, więc nie wiem, po co to tłumaczę. Być może dla siebie, tak. Załóżmy, że to dla siebie to robię. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Kasa, kasa i co więcej? Więcej nic specjalnego. Dalej łazimy po tym paskudnym poziomie. Tu zaczyna mi się już nudzić też. Czyli po tym statku. Średnio mi się podoba, ale dobra, cóż zrobić. No kurde. Teraz tu demony, na sam początek.
Never mess with the web.
Aha. Pięknie. Czy się rozglądam tylko tutaj uważnie, czy nie przegapiłem jakiegoś sekretu. Jak zawsze. Okej, tutaj jest pieczęć, będziemy musieli to rozwalić jakimś z tych takich śmiesznych monolitów. Czy posążków, czy co to jest. Ale zanim to zrobimy, oczywiście pozbędę się tego dziadostwa. I kilku innych dziadostw, których nie wiedziałem, że się pozbędę przy okazji, no ale cóż zrobić. Mamy 32 punkty pancerza i 130 punktów życia. Nie jest tak źle. Okej, więcej potworów. O, chodź tutaj. Wow, gdzie ty byłeś? Super. No okej, tak. Genialna ocena. Ale już mnie to wali, mówiąc szczerze. Okej. Tam jest do rozwalenia dziadostwo. Bo nie będę mógł przez to przestrzelić. A nie, jednak mogłem, okej. Pięknie. Na razie jedną drogę mamy. Potem muszę pamiętać, że co najmniej w dwóch miejscach są drzwi, które się odblokują. Tak, tylko żeby czegoś nie przegapić. A nie potrzebuję już tej apteczki. Sam się wyleczyłem, używając tych technik miecza. Wow. Mhm. O Boże, serio? Pułapki na mnie dziadostwa zostawiają. O, tu jesteś, dziadu. Budujący. Giń. Wow, nie zabiło go to? To bez wątpienia tak. I więcej kasy. Mhm.
Are you all right, dear?
I will be all right when I find him and skin him slowly.
No oczywiście.
Patience, darling. His time will come.
We need to warn Master Zilla.
Careful. Lo Wang may be listening.
Oh, I hope he is. Can you hear me, Lo Wang? I'll have you stuffed and mounted on all fours as an ottoman, and in your mouth, I'm going to put your...
Okej, czyli oczywiście te kobiety musiały przeżyć. Nasz wspaniały plan, żeby je wykończyć razem z połową statku. No ale cóż zrobić, dobra. Rozwaliliśmy jeden z tych posągów, znaczy z tych posągów. Właśnie tą całą barierę, ten posąg, nieważne. Możemy iść dalej, tak. Może ten komentarz jeszcze bardziej bez ładu i składu mi wychodzi niż w ostatnich odcinkach, chociaż myślałem, że to już jest niemożliwe. No dobra, trudno. Musicie z tym żyć, ludzie. Właściwie nie musicie, ale <laughs> mam nadzieję, że przeżyjecie. <laughs> No okej. Pięknie. Dwóch ich zabiło? Dwóch naraz obcięło głowę. Fajnie. Ale co to jest grane? Co jest? Wszystko wybucha. Trolują się przeciwnicy. Okej. Tędy nie możemy na razie przejść. Tam możemy iść, ale by się przydało rozwalić tych dziadów. O, widzę, że jeszcze w szał wpadli. O, tego było mało. Okej, załatwiłem ich. Ocena też nie najgorsza. Niech będzie. Rozejrzyjmy się za sekretami, ale oczywiście tutaj żadnych nie widzę. Tędy przyszliśmy, tak? Jeszcze tutaj się rozejrzę. Okej, mogę tutaj wskoczyć, ale nic tu i tak nie ma. Rozczarowujące, cóż. Dobra, chodźmy po tych schodach. Nie mamy za bardzo i tak wyboru. Okej, stoper jest włączony, właśnie tak sobie ogarnąłem teraz. Ostatnio zapomniałem o tym. Pięknie. Wow, się więcej wybuchów. Tak, tędy musimy przejść dalej. Niech będzie. I zapisywanie gry.
Any bright ideas on getting off this ship now that you made it go boom?
Let's just focus on getting that sword, all right?
Good idea. We should stick to the lack of plan.
It's been working so far.
Tak jest, dalej ludzie poszukujemy tego miecza. Oczywiście jeszcze o tym nie zapomniałem, nawet ja, ze swoją krótką pamięcią.
Miecz numer 2 nam jest potrzebny. Ciekawi mnie, jaki będzie bonus. Wow. Tym razem ten pierwszy fragment ma 20% większe obrażenia od standardowej katany. Zobaczymy, co dostaniemy przy drugim. Już mnie to ciekawi. Jeżeli dostaniemy drugie 20%, czyli będzie 40%, też nie będę narzekał, bo to już naprawdę będzie robiło niezłą rzeźnię. Ale może też coś ciekawszego będzie. Na przykład, nie wiem, magiczne shurikeny. Bo do tej pory w ogóle z nich nie korzystam, ale jakby tak jakby zadawały dużo więcej obrażeń, to właściwie mógłbym to zrobić. Okej.
Well, look at that. Meat piñatas.
O, super, że nic nie zrobiłem, kiedy oni spadali. O, ty jeszcze żyjesz? Gin, dziadu. Jeszcze ktoś? No okej, tutaj jest jakiś dziad jeszcze? Jeden się schował? No i go poklastałem. Pięknie, chociaż gra tak nie uważa. Ale ja uważam, że i tak pięknie. Tego się będę trzymał. W sumie tak na wszystkich właściwie takich umiejętnościach, powiedzmy tak to nazwę, na których mi zależało, już wszystkie takie mamy. Wszystkie zdobyliśmy, więc nie zależy mi aż tak bardzo już teraz na tych punktach. Dobra, jeszcze się rozejrzyjmy, ludzie, dookoła. Bardziej wolałbym, tak genialne to było. Chciałbym zdobywać prędzej już sekrety. Okej, myślałem, że się otworzy, ale niestety nie, bo czasem są ciekawe, zwłaszcza te śmieszne z teksturami z poprzedniej gry, to znaczy ze poprzedniej, ze starej gry, Shadow Warrior. Okej, dobra, tu jest coś do przestawienia, więc zróbmy to. Nie wiem, co nam to dało. Okej, tutaj coś się... A, winda, dobra. Dobrze, że udało mi się to zauważyć. No nie pobiegłem gdzieś dalej. Przygotujmy naszą technikę, bo trzeba będzie znowu się pozbyć tego dziadostwa zielonego, wybuchającego.
No okej. Gra się zapisuje. Pięknie. Zobaczmy tutaj, czy coś nie przegapiłem. Oczywiście tutaj coś jest. Nic co potrzebujemy w tym momencie, ale zawsze coś. Zawsze coś, że to znaleźliśmy, ludzie, tak jest. Okej, tutaj mamy coś. Zobaczymy zaraz, co to jest, ale najpierw weźmy inne rzeczy. Bo może jak to podniosę, to... Okej, ten tu nic nie możemy zrobić, więc... Weźmy ciasteczko jeszcze. Lucjusz mówi, że łatwo nienawidzić, lecz trudno kochać. Laska mówi, że trzeba się wyluzować. Tak jest. <laughs> Zgadzam się z Laską. Trzeba się wyluzować. Dobra. Weźmy... Co tu jest? Fajfus? Palenie zabija? <laughs> Fajki marki Fajfus. No nie wytrzymam. Wcześniej pewnie też coś takiego było, ale się za mało przyglądałem, żeby znaleźć. No nieważne. Dobra, sprawdźmy, co jest w tej skrzynce. Okej, co to za spluwa?
Hail to the king, baby.
Jakaś wyrzutnia rakiet chyba to jest. Futurystyczna taka. Weźmy amunicję od razu do niej. 6 rakiet. No właśnie, wyrzutnia rakiet. Dobrze to ogarnąłem. No tak, to jest zdecydowanie coś, co pewnie fajnie byłoby sobie zupgrade'ować. Więc zobaczmy, ile mamy kasy. I ogarnijmy może, czy się opłaca to. Granatnik to jest tak zwany. Nuke. Tak jest. Sterowanie laserowe. System namierzania laserowego pozwala oznaczyć cel, a następnie skierować na niego pocisk. Prawy przycisk myszy, aby sterować lotem wystrzelonej rakiety. Brzmi ciekawie, ale aczkolwiek nie aż tak super. Dodatkowe lufy. Pozwala wystrzelić nawet 3 pociski jednocześnie. Przytrzymaj lewy przycisk myszy, aby przygotować pociski. To jest ciekawe. Tylko że kupa kasy kosztuje. I gławice przeciwpiechotne. Zwiększają zasięg minigłowic, które zwiększają zasięg eksplozji o 30%. Okej, to weźmiemy sobie to. Na razie. I jeszcze mnie stać? Tak. To właściwie też. No i wyprztykaliśmy się z kasiory. Możemy sobie kupować jeszcze amunicję do tego, ale na razie odpuszczę. Potem pewnie na jakiegoś bossa będziemy to mogli zastosować, ludzie. Albo na jakimś otwartym terenie, z daleka, strzelając do przeciwników, to też mogłoby być niezłe. Ale na razie wracamy do naszej katany, bo bez wątpienia, jeżeli chodzi o ten poziom, to nie jest on zbyt właśnie otwarty, więc tutaj byłoby ciężko.
Hey, who left the gas running on this ship?
Okej, zakręćmy to od razu. Pięknie. Wow, wow.
No okej, od razu chyba zginął. Czy tylko rękę mu obciąłem? Tylko rękę niestety. Giń, dziadu. Jeszcze go to nie zabiło? Menda. Mówię giń, to giń. Tak pięknie to powiedziałem, dobra. Teraz siedźmy. O Boże, czemu to nie zadziałało? Coś mi się pomyliło niestety. Ludzie, sorry. O to mi chodziło.
I'm not even sure whose blood this is anymore.
No, czasem ciężko się połapać, serio. I co tyle? Czy jeszcze jacyś przeciwnicy? Jeszcze oczywiście, więcej dziadów. Pięknie. Może bym użył tego, skoro nigdy tego nie robię. Pięknie. Jeszcze ktoś? No, oczywiście. Harpie, harpie. Przynajmniej ładnie się ustawiły, że mogłem zabić od razu kilka jednym atakiem. Okej. No, tu jeszcze niemilec. Bagnisty dziad. No okej, przeżył to? Twardziel. No i...
Can you get me to Zilla?
I can't track him, but if I can get enough chi, I could probably sense the next Whisperer.
Okej.
Zilla has the sword, so the Whisperer can't be far.
No okej, włączę sobie latarkę. Która, jak już wspominałem, pewnie nie jest latarką, bo mamy obie ręce zajęte. Po prostu mamy ją gdzieś przyczepioną, no tak. To jest latarka, która gdzieś tam jest po prostu przyczepiona. Tak jest, ludzie. Tak jest, cieszę się, że to wyjaśniliśmy. Nie wiem po co i dlaczego, ale cieszę się bardzo. Więcej rakiet, tak jest, fajnie. Mogę to znajdować, bo do tej pory jest chyba to jedyna amunicja, której jeszcze nie mamy. Dobra ludzie, gdzie mam teraz w ogóle iść? Takie małe pytanie. Tamtędy chyba. Jeszcze się tylko tutaj rozglądam. Strasznie dawno nie znalazłem sekretu, albo mi się wydaje. Albo są one tak sprytnie umieszczane, że nie mogę ich odnaleźć, albo po prostu spędzam nad tym za mało czasu, bo z pewnością. Dobra, mogę to zepsuć? Nie. W tym nie ma sekretu. Gdzieś mogę wejść? Być może? Nie. No dobra, trudno ludzie, co? Nie będę tak biegał 10 minut w kółko, zanim coś znajdę, więc idziemy dalej. Okej. Więcej rakiet? Być może z kolejnym tym wielkim jakimś przeciwnikiem, o ile będzie kolejny właśnie taki wielki, będziemy musieli używać tej wyrzutni rakiet.
No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jak to pójdzie. Dobra. Tutaj jeszcze coś. Okej. I dalej nie widzę żadnych sekretów. Niestety. Dobra, trudno. Chodźmy dalej. Tutaj coś mamy? Więcej rakiet, tak. Zdecydowanie nie muszę kupować tego. <laughs> Będę miał maksa dość szybko, coś mi się wydaje. O ile już nie mam. Tak. Kolejne 4. No myślę, że jakby ktoś korzystał ciągle właśnie tylko z broni palnej, albo z jakichś rakiet i z wyrzutni rakiet, i z miotacza ognia, to mógłby faktycznie wtedy mieć potrzebę kupowania amunicji, no ale że ja tego w ogóle nie robię, to raczej dla mnie ta opcja.
There's a wreck down there. That's what the Manticore lifted from the bottom of the sea.
Aha.
Sela put a lot of effort into finding these.
Not as much as Enra.
Tak jest.
No transdimensional invasion or anything.
Słyszałem chyba harpie. Okej, zdecydowanie słyszę jakieś podejrzane dźwięki. No właśnie, tak myślałem, gdzieś słyszałem harpie. I oczywiście są, proszę bardzo, aż 3 naraz, nieźle. No okej. Więcej kasiory i więcej kasiory. Znowu słyszę coś. A, jeszcze więcej? Najwyraźniej. I tam jeszcze widzę kolejną. Pięknie. Wszystkich harpi się pozbyłem. Okej, tutaj można wejść. Nawet chyba trzeba, zresztą zaraz zobaczymy. Czy mam więcej dróg do wyboru? Mamy tak naprawdę. Okej, to jest chyba dobra droga, więc chodźmy na razie jednak tutaj. I zobaczmy, co my tu mamy. Jakiś magazyn mały. To się nie otwiera. Wysadźmy tą beczkę. Być może kilka innych rzeczy. No, tym razem jednak chyba tylko tą beczkę. Więcej kasy. I jeszcze więcej innych rzeczy. Zaraz zobaczmy, co to będzie. Wow. Kupa tych rzeczy tutaj. Dobra, tu już podniosłem coś. Co to za odgłosy? Okej, tutaj się zespawnowało więcej demonów. Pięknie.
Okej. Pięknie. Dobra, wróćmy do przeczesywania tego. Tutaj pozbierałem już trochę rzeczy chyba wcześniej. Otwierając od razu. Mamy apteczkę, której nie potrzebujemy. Więcej kasiory, przydałoby się nam teraz pancerz, bo już nam się kończy. Ciasteczko? Kolejne? Starego kampera nowych plansz nie nauczysz. Wow. <laughs> Powiedzonka wspaniałe. Graczy. Dobra. Co jeszcze? Myślałem, że to będzie jakiś sekret i się pomyliłem, a jednak. No proszę. Narzekałem, narzekałem i wreszcie się udało coś zdobyć. Więcej kasy. Ze względu na to, że wszystko ostatnio wydaliśmy, to nie żałuję tego, że to jest kasa. Dobra, chodźmy tędy w końcu i pójdźmy tam, gdzie trzeba. Czyli tutaj. Więcej pieniędzy. I nic więcej. O, pancerz. Widzicie, ludzie, jaka ta gra jest miła dla mnie. Weźmy sobie. Możemy tutaj użyć windy, ale możemy też zejść tutaj, więc co najpierw zrobimy. Zobaczymy, co tutaj mamy. No, kolejny sekret. Dobra, pięknie. Gdzie była ta winda? Tutaj chyba, tak? Tak jest.
Open sesame.
A to nie jest winda, tylko to jest... A. Okej, nie wiem, mam tutaj zeskoczyć, czy jest tutaj jakaś inna droga? Okej, jest inna droga. Tu nic nie ma. Tędy... Być może już tutaj byłem, bo wszystkie jakieś pootwierane rzeczy są. Tylko nie mogłem się tutaj dostać wcześniej chyba. Okej, zapisywanie. Jeszcze się tutaj chwilkę rozejrzę, sorry ludzie za to. Ale tak tylko, żeby na pewno niczego nie przegapić. Wydaje mi się, że tutaj byłem, ale nie pamiętam, w którym momencie. Pewnie w tym odcinku. <laughs> Ale już zdążyłem zapomnieć. Tak, bez wątpienia tutaj byłem, bo są rzeczy pootwierane. Dobra, nieważne. Chodźmy po prostu. Tutaj. Okej. Wow. Więcej amunicji. Znaczy i kasy.
Póki co nie ma żadnych demonów, ale to pewnie się szybko zmieni. No właśnie. Słyszę jakąś podejrzaną... Wow!
You're an awfully big fellow, aren't you?
Z takim jeszcze nie walczyłem. O kurde. Chcę się schować teraz tylko. I załadować sobie moc. Gdzie jesteś? Tutaj. No chodź do mnie, misiaczku.
Oh no.
On szarżuje w prostej linii. Więc unikanie jego wydawałoby się, że nie jest takie trudne, ale jednak obrywam.
Oh no. It's time to
No okej.
chill out.
To nie było zbyt trudne, mówiąc szczerze. Ale mamy więcej demonów oczywiście. Wow, i to serio, i to całkiem mocnych demonów z tego co widzę. Dobra, może przejdę tutaj na razie. Żeby nie pozwolić atakować się z dystansu. Wow, przyszedł za nami tu też. Najpierw zabijemy tego. Kurde, zranił mnie. Dość mocno. Stracił jedną rękę. Jeszcze trzeba będzie go dobić. Pięknie. Wow, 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 co się ze mną dzieje? Nie mogłem się ruszać w ogóle. Wow, wow, co się dzieje? Kupę życia mają ci. Trzeba by zabić teraz tego. Z tego co pamiętam, on ma sporo życia. Tak. Teraz się osłonił przed nami. Więcej potworów? Serio? Nie wiem, czy zabiłem tego dziada? Ale chyba tak.
I chyba ostatni został. Sorry ludzie, że nie bardzo tutaj komentowałem, ale nie było właściwie czego. Giń dziadu. No okej, przeciętna ocena za to wszystko. Ale cóż zrobić. Według mnie poszło nam nieźle. Nie mogę się wyleczyć, mam trochę pancerza. Trzeba będzie zbadać teraz ten obszar. Powysadzać przy okazji jakieś rzeczy. Mamy jeden punkt karmy. Również. Teraz sobie dodamy go. No, może najpierw... Wow. Fuck, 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 fuck. Nie przemyślałem tego. <laughs> Chciałem tutaj wejść, żeby... Nie, nie mogę i tak wskoczyć na górę. Miałem nadzieję. Czy jak to rozwalę, to się nie zawali ta arka? Nie. Niech będzie. Rozwalam tutaj wszystko, żeby zobaczyć, czy czegoś nie ma ukrytego. Ale tu na razie nie widzę nic, niestety. Tam widziałem jakiś guzik do wciśnięcia. No i nie wykorzystałem rakietnicy, ludzie. Tak się przyzwyczaiłem do korzystania z tego miecza, że szkoda mi naprawdę zmieniać broń. Tak. Wiem, że mam punkt karmy, ale jeszcze w tej chwili nie chcę z tego korzystać. Zaraz, to zrobię dopiero. Gro, daj mi chwilę. Więcej kasy, więcej rakiet. Okej. Dobra, coś jeszcze? Chyba nie. Więc gdzie mamy coś wcisnąć? O, tutaj. Okej, pięknie. Ale zanim to zrobimy, to dodamy sobie punkt zdolności. Tak jest. Tego nie bardzo chcę. Sprintu właściwie nie korzystam, więc mi to niepotrzebne. To mnie nie interesuje, to też nie, to też nie. To też nie, to też nie. Dalej, umysł. Furia. Gdy poziom mojego zdrowia spadnie o 30%, mniej 30%, to się prawie nie zdarza. Kiedyś tam mogłoby się przydać z jakimś bossem, jak mnie tak uszkodzą. To mnie nie interesuje, to też nie. Okej, tutaj są ciekawe rzeczy tak naprawdę. Jeszcze zobaczę dalej. No a to wszystko kupiliśmy. Nie wiem, jak ma to niby działać. Łowca dusz. Wyostrzone zmysły pozwalają dostrzegać energię ki, wydobywając się z wrogów w widmowej formie. Duchy zabitych wrogów będą pojawiać się o 20% częściej. Okej, weźmiemy to. To jest dodatkowe leczenie. Może się przydać zawsze.
Potem drugi poziom pewnie weźmiemy. Ale póki co weźmiemy sobie...
You're gonna have to kill it, Wang.
But that'll suck us back to the Shadow Realm, straight to the Whisperer's owner.
Włączmy.
And we'll drain him of chi, just like Gozu.
What if it's Enra?
Enra wouldn't sacrifice his memory. No, it's one of his puppets.
There's no other way?
Not if you want to get to Zilla.
Okej. No faktycznie jest kolejny. Z tych szeptaczy. Więc czemu by nie? Weźmy sobie drugą część katany. Właściwie drugą katanę, która się pewnie połączy z pierwszą. I zobaczmy.
Give me that. All right, Hoji, let's do this. Oh, God damn. That isn't the sexiest. Huh? Oh. Holy shit.
No i pięknie, ludzie. Mamy drugą część katany. Zobaczmy, jak to wygląda w naszym ekwipunku. Broń, tak jest, katana. Mamy to, 20% większe obrażenia. Tsuka wykończona skórą, starożytna tsuba. Okej. Przyspiesza zdolność regeneracji osoby trzymającej miecz w ręku i dodaje 5% szansy na wyssanie życia z przeciwnika. Ja właściwie i tak wysysam życie z przeciwnika. Nie wiem, jak do końca to działa. Być może będziemy się jeszcze lepiej regenerowali. Niech będzie. W takim razie. Chociaż wolałbym, mówiąc szczerze, 40% więcej obrażeń. <laughs> Łącznie, ale nie można mieć wszystkiego. Więc niech będzie. Dobra ludzie, jeżeli chodzi o ten odcinek, to już wszystko. Sorry, że przerywam go w takim momencie, ale w następnym już zabijemy tego szeptacza, będzie pewnie nowy filmik i nowy jakiś boss i zajmiemy się właśnie tym wszystkim w kolejnym odcinku. Więc wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym. See ya!